Manoppello to niewielka miejscowość licząca około 5,5 tysiąca mieszkańców we Włoszech w regionie Abruzja w prowincji Pescara. Położona jest w Apeninach Środkowych, na ich wschodnich zboczach na wysokości 217 metrów ponad poziom morza. Miasteczko stało się głośne za sprawą niemieckiego dziennikarza i pisarza Paula Badego i jego książki Boskie Oblicze, Całun z Manoppello. Przedstawia ona historię prywatnego śledztwa, w którym autor doszedł do wniosku, że całun z Manoppello jest tak naprawdę chustą grobową Chrystusa. Badania naukowe jednoznacznie wskazują, że całun z Manoppello pochodzi z Jerozolimy. Jest bardzo prawdopodobne, że utrwalenie wizerunku twarzy Jezusa dokonało się w grobie w momencie jego zmartwychwstania. Najstarsza legenda pochodząca z VI wieku mówi o obrazie twarzy Jezusa, który dotarł do Konstantynopola w 574 roku z małej miejscowości Kamuliany, leżącej blisko Edesy. W tekście pochodzącym z VI wieku z Tbilisi czytamy, że Matka Boża po wniebowstąpieniu swojego Syna przechowywała obraz na płótnie, który powstał w grobie Jezusa. Inna legenda pochodząca ze średniowiecza mówi o Weronice, która otarła twarz Jezusowi w czasie drogi krzyżowej. Jest kolejną próbą wytłumaczenia tego cudownego obrazu. Trzeba pamiętać, że imię Weronika pochodzi od łacińsko-greckiej zbitki vera icon, co znaczy prawdziwy obraz. A zatem legenda jest potwierdzeniem prawdziwości obrazu oblicza Chrystusowego. W roku 705 patriarcha Konstantynopola Kalinik I przekazał relikwię w bezpieczne miejsce do Rzymu na ręce papieża Jana VII. W roku 506 w nowo wybudowanej Bazylice Świętego Piotra relikwie znalazły ważne miejsce. Do dzisiejszego dnia na kolumnie zwanej Świętą Weroniką Jerozolimską znajduje się łaciński napis: Dla godnego uczczenia majestatu obrazu Zbawiciela odbitego na chuście Weroniki papież Urban VIII wybudował i ozdobił to miejsce w roku jubileuszowym 1525. Wszyscy byli przekonani, że obraz oblicza Chrystusa nie został namalowany ręką ludzką. Była to najbardziej znana relikwia, którą przechowywano w Bazylice Świętego Piotra, a która przyciągała do Rzymu tłumy pielgrzymów. Dziennikarstwo śledzkie wspomnianego wcześniej dziennikarza i pisarza Paula Badiego doprowadziło do sensacyjnego odkrycia, że w kościele w Manoppello znajduje się chusta Weroniki, która w tajemniczych okolicznościach została wykradziona z Rzymu. Nie wiadomo jednak kiedy i w jakich okolicznościach chusta świętej Weroniki zniknęła z Bazyliki Świętego Piotra i dotarła do Manoppello. Czy w czasie zdobycia Rzymu w 1527 roku, czy też na początku XVII wieku. Tkanina, z której wykonana jest chusta o wymiarach 17 na 24 cm, to bisior, czyli materiał małż morskich. Badania wykazują, że na takim materiale trudno jest uzyskać trwały obraz, co rodzi pytanie o sposób powstania wizerunku. Porównanie wymiarów twarzy na chuście z Manoppello z wymiarami twarzy z całunu turyńskiego wykazuje zaskakujące podobieństwo, sugerując, że obie twarze należą do tej samej osoby. Badania nad techniką wykonania skłaniają do stwierdzenia, że obraz mógł powstać w wyniku promieniowania jądrowego. Ostatnie badania przeprowadzone z użyciem sprzętu medycyny nuklearnej sugerują, że chusta może emitować promieniowanie, co jest tłumaczone jako blask oblicza Chrystusa. Wyniki tych badań budzą wiele pytań i pozostawiają pole do dalszych analiz i dyskusji. Dla wierzących w Chrystusa bliska jest opinia profesora Heinricha Pfeiffera, który przez wiele lat zajmował się wyłącznie badaniami boskiego oblicza. Jest on przekonany, że obraz boskiego oblicza na chuście z Manoppello powstał w grobie Chrystusa w momencie zmartwychwstania Pańskiego. Chusta ta była położona na twarzy Jezusa.
Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa.